Cześć wszystkim, z tej strony Helga z kanału Realne Karty. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Daką. Z racji tego, że było zdecydowanie lepiej niż w zeszłym sezonie, jeśli chodzi o trafy, to mamy kolejny rzut, pudełeczek i tym razem zagramy sobie w grę tak zwane gorące krzesła. U nas w Polsce to chyba się gra na weselu w coś takiego, ale chodzi mi o takie zagraniczne, chyba angielskie gorące krzesła, czyli hot seat. Czasem w różnych programach, na przykład Gordon Ramsay w swoich kulinarnych programach to stosuje. Jest tron, mamy tron. I na przykład, jeżeli ktoś zrobi jakąś potrawę i jest dobra, siada na gorące krzesło i siedzi na tym gorącym krześle, dopóki nie trafi się jakaś lepsza potrawa i wtedy jego miejsce zajmuje nowy osobnik. Także tak będzie wyglądała nasza gra Gorące Krzesła. Mamy tutaj najlepszy traf z ostatnich trzech odcinków. To był Mastantuono do 25. Więc po prostu sobie będzie przez te trzy odcinki, a może jeszcze coś zamówię, będzie sobie siedział na gorącym krześle, dopóki jakaś inna, lepsza karta nie wpadnie. No jestem ciekawa, czy w ogóle jest szansa, żeby coś lepszego wpadło, no bo zazwyczaj jednak są to te do 299, do 199, do 149 chyba. Nie wiem, czy są jeszcze chyba 175, jakoś tak. Także moi drodzy, czy są 6? Jest 6. I z tego, co w ostatnich trzech odcinkach zauważyłam, to karty numerowane były w pierwszej paczce, w trzeciej i w piątej, więc sobie tak zamieszamy, jeśli to w ogóle się sprawdzi. I najpierw otworzymy te gorsze paczki i zobaczymy, czy tak będzie. No tak, tutaj będziemy mieć zwykły rzut, tak jakby. Dobra. Czyli moi drodzy, zaczynamy od bazóweczek i to są bazóweczki A. Mamy dwa zestawy bazówek, wariaci z tej daki. Naszym pierwszym insercikiem, a nie, nie insercik, mamy jeszcze zestaw B i nasz insercik to będzie chyba ten odcisk kciuka. Być może. Ja bym chciała tak. Ja bym chciała trafić, słuchajcie, ten kompas. Kurczę, jeszcze nie udało mi się w trzech pudłach trafić kompasu. Fajnie by było. Uuu, Nazario! Dobrze, locked. To jest taki insercik, locked. I wpada nam Ronaldo Nazario. Druga paczuszka w teorii zwykła. I tu mamy znowu inserciki, przylatujemy sobie Kaka, Alaba i Carlos. Znowu kostka. No, tych kostek mam dużo, moi drodzy, ale uwaga, Morientes. Nie. Kaka. No dobrze. Kaka może być w takim razie. Spoko. Ale dalej nie ma kompasiku.
Widziałam już niektóre w sprzedaży. Jeszcze sobie nie kupowałam, bo jeszcze sama otwieram. Fajnie by było kompas trafić. Czyli tak, tu będą zwykłe. Tak, to jest zwykła? Nie, to nie jest zwykła, to jest zwykła. A co to tam jest? Może ten taki ala autograf? Tak, chyba tak. Dobra, czyli tutaj mamy Ardę, mamy Alabę. Tym takim insercikiem będzie Valverde, a naszym autografem, może po autografie jesteśmy w stanie. A, jest napis, to spaliłam. Dani Carvajal i Federico Valverde. Mamy 4 inserty. Ha, zazwyczaj chyba trafiałam, a nie, bo trafiałam 4 i 4 numerowane. Więc ciekawe, jak teraz będzie. Być może numerowane nam się trafią ze zwykłych, z bazowych. Zobaczymy. Moi drodzy, tak, mamy z bazowej będzie numerowane. To moja pierwsza, wiecie? Bo wszystkie do tej pory numerowane były na insertach. Mamy Kyliana, mamy Ikera, mamy Kakę, a tutaj złoty, nie pamiętam, 100 chyba 199. Tutaj musimy patrzeć, nasza numerowana to będzie Brahim? Tak jest. Naszą numerowaną jest Brahim, ale do 199, czyli nie zajmuje gorącego krzesła. Nie był w stanie pokonać naszego trafu Mastantuono. Jedziemy dalej. Tutaj mamy jeszcze nie wiem co. Bellingham. Co to za insert? A, to chyba kaseta. Mamy Bellinghama, mamy Mastantuono, mamy Viniego, a tutaj na jakimś różowym. Różowy to jest chyba, złoty jest do 100, ile to było? 100, to może do 149? Uwaga, uwaga, mamy Ardę, dobrze. Numerowany Arda do 99, także nie zajmuje gorącego krzesła. Mastantuono, coś czuję, że ten traf do 25 będzie długo na nas czekał. No i tutaj mamy dwa bazowe, Bellingham, mamy Trent, Vini i srebrny, to chyba jest do 299. Czyżby Nazario? Nie, Carlos. Carlos to też bardzo dobry traf. Do ilu? Do 149. Czekajcie, a ten był do ilu? Do 199. Czyli niestety nasze gorące krzesło, słuchajcie, moi drodzy, no pozostaje niezmienione. Zobaczymy, jak w następnym odcinku się uda. Także takie dzisiaj trafy z tego boksika, pierwszego z tej gry, natomiast ogólnie czwartego. No i co? Ja to będzie zostawało w mojej kolekcji, więc jeśli macie, ja mam kilka powtórek, jeżeli coś byście chcieli wymienić, to zapraszam, bo bardzo chętnie będzie mi trudno to zebrać, ale przyjmę każdą kartę. Także lajkusie, subskrypcję, a ja zapraszam Was na kolejny odcinek. Trzymajcie się, cześć!